Siema, witam was wszystkich. Tutaj przedstawię wam eventu y, Deszcz Meteorytów, który już będziecie mieli w następny y, weekend, y, piątek, sobota, niedziela od dwudziestej pierwszej do dwudziestej drugiej, taki, taki luźny, że tak to ujmę, wieczorek, e, gdzie na serwerze będą pojawiać się meteoryty, które mam tu właśnie w łapie. Mm, będziemy je spawnować spokojnie. To, że jestem na farmerze plus, nie znaczy, że ja tutaj będę, y, że, że jakby event tutaj będzie. On będzie na, na każdych mapach, od na spawna, od kopalni zwykłej do kopalni plus, no dosłownie na każdej mapie będzie mógł się pojawić meteoryt, więc niektórzy zyskają na strefie P P, niektórzy na normalnych, niektórzy na spawnie. Yy, dobra, także przedstawiając wam, po pierwsze tu macie przykładowy drop z meteorytu, oczywiście tam pewnie coś jeszcze dorzucimy. Yy, jak zawsze wyczekujecie rzadkiego przedmiotu, także będzie to voucher pustki, gdzie dajemy dla was szansę po prostu do nadrobienia itemków z przepustek, aby to nie była tylko przepustka Revenge, ale abyście również sobie mogli właśnie z takiego meteoryciku wydrobić przepustkę, no nadrobić itemki. Tutaj macie wszystkie kryształy. No ja załóżmy wezmę sobie kryształ magii. No, także jest. Tyk. Ok, a sam wygląd meteorytów. Yy, oczywiście drop yy, dostaje tylko pięć osób, które zadają, zadadzą największy damage do meteorytu. Tu niech on akurat leci. Tu widzicie, animacja wygląda tak. Yy, kordów nie ma nigdzie, więc musicie znaleźć meteoryty. Kto pierwszy znajdzie, ten ma no jednak przewagę tego, jak to chodzi o damage. Każdy bije tyle samo meteoryt, więc yy, tu nie gra roli wasze konto czy tamtego. O, jak widzicie, już leci. Meteoryt, yy, ogólnie tutaj mamy ustawione aktualnie sto H P, ale tak to na serwerze będzie miał pięć tysięcy H P. I co dwadzieścia pięć procent będą respić się tak zwane zguby światów, Endermany, które będą posiadały w sobie dodatkowe dropy. Oczywiście nie będziecie mogli bić, yy, jakby dalej meteoryt, dopóki zguby wszystkie będą zbite. Yy, Zguby będą, Jezu, nie pamiętam dokładnie co tam, ale mają oczywiście szansę na yy, odłamek zaczarowanej, tam pyłek magii i tam, Boże, Jezu, normalną zaczarowaną skrzynkę, no takie pierdółki totalne, nie? Także no, zawsze coś. Yy, dobra. Także meteoryt już ląduje. Jak widzicie, odrzuciło wszystkich, kordów nie ma żadnych. Meteoryt bijemy, tyk, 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 tyk. Mamy procent, oczywiście nie można podejść za blisko, aby was odrzucało, by nie było osoby, co sobie podejdzie i wam zablokuje cały tego, ale oczywiście możecie tak chodzić graczom. Okej, tu są, widzicie, zguby światów. To myślę, że ten fragment już wam po prostu przeskipuję, bo to trochę będzie, ale dokładnie co dwadzieścia pięć procent się spełni od dwóch do czterech zgub światu, nie? Z których możecie. Tutaj jedynie zabijemy jakoś, zobaczymy, co może akurat tam dropnie. No akurat z tej nic nie poleciało.
A z tej akurat odłamek zaczerpanej. Także bijemy dalej i zaraz wrócimy do końcówki, jak już będę zbijał meteoryt. Ok, także już się widzimy, dobijam meteoryt i pyk. Tutaj akurat jeszcze dwie zguby się zrespiły, one się zni-, znikną po dwudziestu sekundach. Tutaj miejsce meteorytu się naprawi po około dziesięciu sekundach. Oczywiście tu macie jeszcze czas, aby je zbić. No i jak widzicie, tutaj na czacie została meteoryt, został właśnie zniszczony, drop otrzymano substancję. No i akurat tylko ja biję i macie procent nipsa, jaki zadałem i akurat tutaj jeszcze jest, yy, podpięty testowy drop, hmm, czyli ruda węgla. O, zguby te także już wyszły. Yy, zniknęły. No, także taki luźny evencik, łatwe zgarnięcie sobie przedmiotów. Może akurat ktoś zgarnie jakiś voucher pustki. Przypominam, że to jest po prostu dodatek, że możecie to zgarnąć, a nie, że nie poleci, to znaczy, że już tego meteoryty myślę, że będą, mam nadzieję, jak się spodobają. Chcemy troszeczkę odświeżyć eventy, tak samo jak mówiliśmy, będzie nowy event górnika w grudniu. Podświeżamy trochę dla was eventy, jakichś nowych nap-, napiszemy, a myślę, że po prostu będzie przyjemny akurat, aby sobie wieczorkiem godzinę spędzić, nie musicie tryhardować cały weekend, tylko dosłownie poświęcacie trzy godziny. Także pozdrawiam i jak zawsze myślę, że rozdamy dla was M V P na siedem dni oraz, y, A P na siedem dni i nawet możemy to zrobić co, co wyświetlenia. Jak to będzie dwieście wyświetleń, to rozdajemy raz, jak będzie czterysta, to dwa razy i tak dalej. I tak jak zawsze za najlepszy komentarz, albo może, no dobra, napiszcie po prostu komentarz ze swoim nickiem, a jakoś wylosuję, czy to w następnym odcinku, czy to jakoś przed, zawsze komuś odpowiadam. Także pozdrawiam, życzę w sumie, nie wiem kiedy to wrzucam, ale mam nadzieję udanych skarbców, bo chyba wrzucę to jeszcze dzisiaj przed skarbcami, także ży-, życzę każdemu miłego, pozdrawiam.